Bardzo lubię taką definicję, która mówi, definicję miłości, że miłość jest to uczucie, które czujesz, kiedy poczujesz uczucie, jakiego nigdy wcześniej nie czułeś. I coś podobnego możemy odnieść do powołania. Powołanie jest też czymś, co człowiek w sobie czuje, co go w jakiś sposób czasami może przeraża, przerasta, coś, czego wcześniej nie czuł. Ale też możemy powiedzieć o powołaniu, że powołanie jest to pewne pragnienie i z jednej strony człowieka, które ma w swoim sercu, ale z drugiej strony także i pragnienie Boga, który daje nam pewien pomysł na nasze życie. I powołanie też jest taką wypadkową dwóch pragnień, <laughs> dwóch woli, woli Bożej i woli człowieka. To jest to, co chcę też w życiu czynić i to, co chcę w życiu w jakiś sposób robić. Jest to, w czym ja się czuję też dobrze i powołanie jest więc z jednej strony pragnieniem Boga, które wkłada w nasze serce, w nasze życie, ale także i moim pragnieniem, w jaki sposób chcę to życie przeżywać.